Witam Państwa na dorocznym wyścigu. Dzisiaj proszę o wielkie brawa dla zawodniczek. Dobrze, pierwszą zawodniczką będzie Kasia o imieniu Cynamon na koniu Hafinger o imieniu Cynamon, więc zaczynamy. Muszę powiedzieć, że Cynamon bardzo nawet dobrze skacze. Czy mu się dzisiaj powie- powiedzie? Okej, dobra, na razie mu dobrze idzie. I ostatnia, najtrudniejsza przeszkoda? O, niestety, cztery punkty karne. No ale i tak proszę o wielkie brawa dla tej parki. Dobrze. Teraz nasza nowa klacz o imieniu Aurora, rasy Palomino i na niej jest Zuza. Więc powiem wam, że ta klacz nawet dobrze skacze. Na razie dobrze im idzie. Pięknie przeskoczona przeszkoda, wow! Proszę o wielkie brawa dla tej pary. Wow, bez żadnych punktów karnych. Proszę, bie, wow. Teraz nasza e, no, nowa koleżanka, czyli o imieniu Hanna na klaczy rasy Szwarc, szwarcwaldzkiej o imieniu Kasztanka. Zaczynamy. O, niestety cztery punkty karne. Kolejna zawodniczka to Lisa na klaczy o imieniu y, Fiołek. Proszę o wielkie brawa. Y, Dobrze, więc zaczynamy parkour. Pierwsza przeszkoda taka. O, niestety cztery punkty karne. O, niestety już osiem punktów karnych. Przykro mi. Niestety wychodzą z ośmu, ośmioma punktami karnymi, ale i tak proszę wielkie brawa dla tej pary.
Dobrze, a teraz wielki jakby finał. Kto zajmuje pierwsze miejsce? Pierwsze miejsce zajmuje... Albo nie, zacznijmy od czwartego. Czwarte miejsce zajmuje no Lisa, no i Fiołek. Proszę o wielkie brawa. Tutaj, proszę. O. Trzecie miejsce zajmuje Kasia i Cynamon. Gratuluję. Uuu, brawo! Teraz prawie podium. Drugie miejsce zajmuje Hanna i Kasztanka. Proszę o wielkie brawo. No i wielkim ku- kucem, który umie skakać, jest Aurora i jej pani Ha... E, Zuza. Proszę o wielkie brawa! Woohoo! Gratuluję! Ej, Zuza, dobrze ci poszło. Dzięki. To widzimy się w kolejnym konkursie. Do zobaczenia.